Dzień dobry jeszcze raz, Ernest Wiśniewski. Postaram się tak troszeczkę inaczej podejść do badania i zajęcia się kręgosłupem, czyli tak bardziej szeroko w kontekście fizjoterapii. Mimo że jestem terapeutą manualnym, terapeutą PNF, terapeutą McKenzie i uczyłem się też osteopatii, natomiast dla mnie jest to generalnie fizjoterapia. I w takim ujęciu szerszym również społeczno-ekonomicznym, czyli tak jak rozumiemy my dzisiaj ten problem. Pierwsza rzecz, o której już dzisiaj zacząłem mówić w trakcie dyskusji i na tym chciałbym się na chwilę zatrzymać, czyli badaniu funkcjonalnym. Badaniu funkcjonalnym, które jest oparte o model ICF, czyli o klasyfikację niepełnosprawności i funkcjonowania. Jeżeli podejdziemy od strony takiej czysto technicznej, to ICF wpisuje się bardzo dokładnie, jest jakby w tej samej grupie klasyfikacji co ICD-10. I tutaj rzeczywiście dobrze jest, żeby przed badaniem funkcjonalnym mieć rozpoznanie ICD-10. Jeżeli nie mamy tego rozpoznania, nie ma tragedii. Natomiast oczywiście jest to dodatkowa informacja, którą mamy, czyli mamy mniejsze ryzyko popełnienia błędu, mamy dodatkowe informacje, więc bardzo ważne, żeby na początku tę informację otrzymać. Natomiast zacznę tutaj od końca tego modelu, czyli dość nietypowo. Na samym końcu mamy pojęcie funkcji struktury ciała ludzkiego, czyli to jest to wszystko, co do tej pory mówimy. Czyli to są mięśnie, więzadła, stawy, układ nerwowy, układ mięśniowy, naczyniowy, każdy. Funkcje to sposób, w jaki one działają, czyli w jaki sposób działa układ mięśniowy, w jaki sposób działają stawy, układ nerwowy i każdy inny. I w badaniu różnicowym, czy jakbyśmy go nie nazwali, bo tutaj kwestia jest też definicji, każdy z nas definiuje pewne rzeczy trochę inaczej. Natomiast w badaniu różnicowym, czyli wtedy, kiedy zagłębiamy się w te struktury i szukamy, która struktura odpowiedzialna jest za problem, to to jest właśnie ten poziom struktury i funkcji ciała. Natomiast poziom wyżej, czyli to, co tak naprawdę nas interesuje z punktu widzenia fizjoterapii, to jest poziom aktywności i poziom uczestnictwa. Jeżeli teraz przejdziemy sobie do poziomu aktywności, myśląc w ten sposób, aktywność to siedzenie na przykład. Aktywność to chodzenie. Czyli jeżeli w kontekście bólu kręgosłupa interesuje mnie to, czy pacjent może siedzieć, bo zgłasza mi taki problem. Nie mogę siedzieć 4 godzin. Jak siedzę 2 godziny, to mnie nie boli, ale jak siedzę 4 godziny w pracy, to mnie zaczyna boleć. Nie boli mnie codziennie, boli mnie 2-3 razy w tygodniu. A jak zbliża się piątek, to zaczyna mnie boleć, a przez weekend mnie nie boli. Czyli mamy różne obrazy tej choroby. Natomiast aktywności to są konkretne te zadania, natomiast uczestnictwo, czyli jeżeli ja te zadania wykonuję w konkretnym celu, czyli właśnie w pracy zawodowej, w hobby i we wszystkich tych czynnościach. Czyli jeżeli sobie zdefiniujemy ten problem, to to jest tak naprawdę cel terapii. Jeżeli ja nie zdefiniuję problemu na poziomie aktywności, to ja nie mam celu terapii. Dlatego, że pacjent do mnie przyjdzie z rozpoznaniem ICD-10 M54, zmiany zwyrodnieniowe kręgosłupa. To co ja bym nie zrobił z tym pacjentem, to on po zakończonej mojej terapii nadal ma rozpoznanie M54, zmiany zwyrodnieniowe.
Jeżeli on ma jakąkolwiek inną patologię zdefiniowaną na poziomie struktury, to ja jako fizjoterapeuta nie jestem w stanie do końca tej patologii usunąć. To mogą zrobić chirurdzy, to mogą zrobić państwo lekarze w wielu sytuacjach, natomiast my terapeutycznie nie. Natomiast terapeutycznie możemy poprawić i to, co nas najbardziej interesuje, a przede wszystkim interesuje to pacjenta, to znaczy w jaki on sposób funkcjonuje w życiu codziennym. Czy on może rano wstać z łóżka? Jego nie interesuje jego zmiany zwyrodnieniowe. On ma je od 20 lat. Mowa. Jeżeli byśmy tutaj w tej grupie zrobili sobie zdjęcie RTG, to każdy, kto skończył 30 lat, ma zmiany zwyrodnieniowe. Jeżeli byśmy zrobili sobie badanie pod rezonansem, to by się okazało, że przynajmniej połowa, a pewnie 70% z nas tutaj, nikt nie cierpi z bólu, ale ma dyskopatię w rezonansie. Co nie oznacza, że mamy ograniczoną aktywność. Dopóki nie mamy ograniczonej aktywności, nie stanowi to przedmiotu zainteresowania fizjoterapeuty. Czyli definiujemy sobie problem. Natomiast jeżeli spojrzymy na to właśnie troszeczkę szerzej, czyli na układ, że bóle kręgosłupa należą do schorzeń mięśniowo-szkieletowych, które przede wszystkim są chorobami przeciążeniowymi. One nie są do końca zdefiniowane, to jest zespół rozmaitych przeciążeń związanych z tym, co robimy w życiu codziennym, czyli z wykonywanymi czynnościami, długim siedzeniem, powtarzanymi ruchami, ale mają też również aspekt, on coraz bardziej szeroko podkreślany, aspekt psychospołeczny, czyli są badania, które wskazują, że osoby, które mało zarabiają, mają niższe wykształcenie, cierpią częściej na bóle kręgosłupa niż ci dobrze sytuowani. Jeżeli teraz spojrzymy na inne statystyki, w schorzeniach mięśniowo-szkieletowych najczęściej podawane są właśnie bóle kręgosłupa i kończyn górnych. To wynika właśnie z trybu życia, jaki pędzimy. Natomiast badania European Back Pain Grant wskazują, że wśród tych schorzeń kręgosłupa 85 do 95% to są bóle o tak zwanym problemie niespecyficznym. Co to znaczy? Łatwiej zdefiniować te specyficzne, czyli te, o których do tej pory mówimy. Te, które mają proces zapalny, te, które mają podłoże reumatoidalne, to są wszystkiego rodzaju artrozy, zespoły korzeniowe, złamania, podwichnięcia i tak dalej, czyli jednostki chorobowe, które są zdefiniowane w medycynie. Natomiast jeżeli ktoś chodzi z bólem, rano wstaje, go nic nie boli, może się ruszać, idzie do pracy, po 4 godzinach go zaczyna boleć i boli go do wieczora, jak wyjdzie z tej pracy, to go przestaje boleć, to on jest chory czy nie jest chory? On jest przeciążony, ale nie jest chory. Jeżeli to inne statystyki Australijskiego Instytutu, które się zajmuje taką analizą, wskazują, że choroby MSD są drugą na świecie po upadkach przyczyną życia z niepełnosprawnością. To ma również implikacje wzrostowe, czyli w latach 90. do 2010, czyli w 30 lat, wzrosło to zjawisko 45%. No i oczywiście ma to wpływ nie tylko na stan zdrowia i funkcjonowania, ale ma również na koszty ekonomiczne, czyli wpływa na ograniczoną efektywność pracy albo na absencję. Jeżeli teraz spojrzymy na absencję, jak to wygląda, to są już dane ZUS, nasze polskie. Z ostatnich 10 lat tendencja jest wzrostowa, bo wzrosło o 12 milionów w ostatnich 10 latach. Liczba zwolnień, dając średnio rocznie 33 miliony dni o nieobecności w pracy, tylko z powodu bólu kręgosłupa. To są statystyki polskiego ZUS-u, nie wybrane gdzieś nie wiadomo skąd.
Idąc dalej, jak to przekłada się na finanse? Jeżeli to podstawimy do średniej krajowej, to te 33 milionów dni pracy kosztują budżet państwa i pracodawców 6,5 miliarda złotych. Tylko z powodu tego, że ci pacjenci chodzą na zwolnienia. I teraz wracając do pytania postawionego na początku. Jak widzimy fizjoterapię, jeśli znaczy ból kręgosłupa w kontekście fizjoterapii? Musimy tak naprawdę odtworzyć utraconą aktywność, czyli odtworzyć zdolność do siedzenia w pracy, odtworzyć zdolność do schylania się, do wstawania z łóżka. To są definicje, które musimy odtworzyć. Co jest na poziomie struktury i funkcji? Tak, to jest przedmiotem naszego badania, bo musimy tam się zagłębić i zdefiniować, czy tam muszę dłubać za długo, czy mogę przejść do odtwarzania aktywności. Teraz w tej aktywności jest ważna tak zwana zasada równowagi. Ja nie wiem, czy dobrze widać, bo to jest słabo podświetlone, natomiast odnosimy się do tak zwanych czynników zewnętrznych, czyli to wszystko, co działa na nas z zewnątrz. Praca statyczna, dynamiczna, obciążenia, ale też obciążenia psychiczne i społeczne, czyli wszystko, co nas oddziaływuje. Dlatego ten ból nam się pojawia. I to, co mamy w mianowniku, czyli czynniki wewnętrzne, czyli zdolność naszych tkanek do odebrania tych obciążeń. Jeżeli ta równowaga zostaje zaburzona, czyli czynniki zewnętrzne przeważają nad czynnikami wewnętrznymi, pojawia nam się zjawisko bólu. Jeżeli teraz pacjent chodzi z tym bólem przez 10 lat, to nie musimy się bać rozpoznania, że tam jest nowotwór. Bo jeszcze chyba nie było takiego nowotworu, który pacjent byłby w stanie 10 lat chodzić. Jeszcze by się tak pojawiał od czasu do czasu ten ból. Nie mamy też czynników zapalnych, bo możemy sobie wyobrazić, że przez te 10 lat przynajmniej raz ten pacjent trafił na badania laboratoryjne i trafił do lekarza i gdzieś to zostało wychwycone. Ta choroba nie została nigdy zdiagnozowana, bo de facto tej choroby nie ma. Jest ten zespół przeciążeń. Jeżeli te przeciążenia są, to pacjent odczuwa ból. I teraz jeżeli w terapii skupiamy się wyłącznie na terapii strukturalnej, niezależnie od tego, jak ona jest, na poziomie funkcji poszczególnych układów, a nie odtwarzamy aktywności, to niestety mamy problem. Problem z tym, że te problemy wracają i pacjenci przechodzą ze stanu ostrego w stan chroniczny. I tutaj już na koniec taka niemiecka może przysłowie, ale to może dlatego, że ja się uczyłem dużo w Niemczech i 10 lat spędzałem z niemieckimi instruktorami i stąd może takie niemieckie określenie häufig, häufig, selten i selten, co w skrócie oznacza, że rzeczy częste zdarzają się często, a rzeczy rzadkie zdarzają się rzadko. Rzeczą częstą jest to, że jak tkanka jest nieodporna na obciążanie, to boli. I rzeczą rzadką jest to, że jeżeli jej nie zaczniemy obciążać, to ona się nie przeciąży drugi raz. Także w terapii oprócz odbudowywania tej aktywności musimy zwiększać poziom zdolności na obciążanie, bo tak dzisiaj nasze życie wygląda. Nie zmienimy stereotypów życiowych pacjentów. Nie nauczymy ich nagle prosto siedzieć. Wszyscy siedzimy, mimo tego, że mamy taką świadomość, że jesteśmy terapeutami, lekarzami, wszyscy Państwo siedzicie w bardziej lub mniej krzywy sposób. Mamy tą świadomość, nie trzeba nas edukować, ale siedzimy w taki, a nie inny sposób. Dlaczego? Bo to są nawyki.
Nawyki postawy, których nie zmienimy od tak, bo one są zakodowane w korze mózgowej. Na to potrzeba wielu, wielu lat. I nawet jeżeli zmienimy ten nawyk, że ta postawa będzie bardziej skorygowana, to nadal jest to pozycja siedząca. Nie wyłączyliśmy czynnika powodującego przeciążenie. Czyli możemy zrobić dwie rzeczy. Odtwarzając aktywność, zwiększać zdolność na obciążanie tkanek. Dziękuję.